Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, siema, siema, kocisy. Zapraszam na kolejny odcineczek i będziemy sobie lecieć. Tym razem kontynuację questa Iriny. Będziemy szukać jej ojca. Będziemy próbowali tutaj zaprowadzić porządek w tym zamku. Oczywiście dam level jakiś tam, dzisiaj nawet dwa, wow, fajnie, dobra, niech będzie ta wiara, bo już mamy dość konkretny ekwipunek na tą wiarę, także no dzisiaj dzięki. Quest ciekawy, ja miałem bekę z niego straszną, bo eksplorowałem tutaj kilka razy ten zamek i w ogóle nie mogłem znaleźć tego jej tatę, tego jej ojca, żeby dostarczyć ten list. No i zaczynamy. Na spokojnie, bardzo na spokojnie, bo one potrafią zaskoczyć. Te psy. No już jeden za plecami. Agresywnie. Tutaj pamiętam, tutaj skakałem na premierę, jak tutaj latałem, kurczę. <clears throat> 500 razy, kurczę. Dookoła. A, fuksem mi się udało uciec stamtąd. Miałem ciekawą pozycję. O, jakimś fuksem się uleczyłem jeszcze. Dobra, jestem, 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 jestem. Aj. Nie. Ale cienki śpiew. Dobra. No, zasięg na pewno jest dość słaby. Nie opłaca mi się, wydaje, w dwóch rękach trzymać tej buławy. Jak na razie, no, mam takie mieszane uczucia. Tak raczej podejść, uderzyć, w sensie teraz podejść, zbafować i później już starczą, nie? Tak właśnie zrobimy. Nie no, tutaj już ogólnie obrażenia konkretne i nawet weszło krwawienie, także to też fajne. Tam sobie jeszcze pójdziemy. To już prawie na pamięć znam.
Zawczasy sobie użyję. Może jeszcze potka. Tutaj jest dość wbrew pozorom trudny moment. Bo te ptaki lubią tutaj właśnie dokazywać, strzelać. A jakbyśmy... Aj. Nie trafiłem. Konkretne obrażenia. Gdzieś nie mogę sięgnąć. Dobra. Ale i tak mocno zostałem na cyngiel. O, mały lag. Dobrze, że teraz, a nie podczas walki. Tutaj widzę, że jest ok. Idziemy w stronę questa. <laughs> Tutaj jest ciekawie, bo one w sumie między sobą się biją. Można to wykorzystać. Ładnie poszło. <laughs> No i tutaj już na szczęście będzie luz. I mamy ojca tej dziewczyny.
Ah, there's a face I've not seen before. I'm Edgar, warden of this castle, as ordained by Lord Godric himself. But you can see how things have turned out. The menials have all rebelled. They gave me good service, or so I thought. It seems it was all an act. Foul creatures, as it said, they're foul inside and out. I'm sorry to disappoint you, but whatever you come here to do, I'm afraid Castle won't hold much longer. Take this, by my apology.
Dostarczam oczywiście list od córki.
From Irina. Thank you. I'm in your debt, but I can't leave yet. Even if the castle should fall, as commander I must remain to ensure the treasured sword of Morne does not fall into the wrong hands. If you see Irina, do tell her that her father will come for her once he's fulfilled his duty. If you see Irina, her father will come.
Dobra, jak ją spotkam, to przekażę, ziomuś. No problem. No i teraz mamy dwie ścieżki. Możemy iść tutaj dalej. Albo zejść i jeszcze eksplorować w tamtym kierunku. Jakby tam na lewo. Na horyzoncie tam, o tam. Teraz jakby tam na wprost, bo tam też jest dziura. Ja tutaj blisko odpalę sobie ognisko. I cofniemy się tam raczej. Na razie. Oczywiście potiony też bierzemy. <clears throat> Aha, i nie wracamy, bo nie możemy. Chyba że się przeteleportujemy. To ciekawe. Ale zróbmy to, zróbmy to. Dobra, małe cięcie będzie teraz, zanim to dojedzie. Dobra, gotowy. Tutaj mam do wyboru albo walkę z 50 naraz ziomkami, albo z psami. Nie chcę ani jednego, ani drugiego. No, ciekawe obrażenia. Dobra, wybroniłem się. Mimo tego, że nie miałem tarczy gotowej. Dobra, uleczony. A spokojnie, jednak wszyscy tak fajnie nie lecą, tak od razu. Ten jest na pewno przechuj. Dzięki, dzięki za smar. Zasmaruję se potem. O! Dzień dobry.
Z tego co widzę, to ta tarcza niesamowicie blokuje, także ja mogę na nią przyjąć i potem oddać w bardzo fajny sposób. O, już słyszę coś tutaj się. Skrzynka. Claymore. O, of course. Znowu przyszedł jakiś randomowy, ale tu jak dostał, jak go odrzuciło. Jakoś tak śmiesznie, moim zdaniem. No ciekawe. No ładnie by było, jakby mnie uderzył i zabił. <clears throat> Udało się. <sighs> Trzeba się wyprostować jak człowiek, kurczę, siedzieć nie tak jak... Tutaj farma dusz. <laughs> Ale też, z tego co pamiętam, będzie bardzo fajny przedmiot tutaj. Mianowicie bardzo przydatna. Chyba to będzie pochodnia. No, przedzieram się. Z tą tarczą przedzieram się mocno. Of course, nowa pochodnia. Nowy upgrade. I zobaczcie teraz, jak to pięknie działa. To jest prawdziwy skill, a nie jakieś tam. Ze zręcznością się skaluje z siłą, a ten płomień ognisty to nie wiem z czym, o co chodzi. No ale musicie przyznać, że przedmiot na pewno bardzo fajny. Jedziemy ich dalej. <laughs> Niesamowite, ja mam fuksy.
Dobra. Posprzątane. Poekspione. A ponownie jesteśmy tutaj. Dobra. Nasz. Żelazny tasak podnieśliśmy. Tam jeszcze skoczymy. Przy okazji. No ale nie chcę być też taki pewny siebie. Bo tutaj jednak jest ten moment dość ciężki. Co one tutaj zrobią? Przyraszują? Kurczę. <clears throat> On może być problemem, kurczę, tutaj. Dobra, pierwszy. Udało mi się. Pierwszy. A! Dawaj. Jak w tenisie. Tenisistki. A! Dobrze. Zjedzony. Nie mam many. Ale zaraz ognicho. No może nawet level dodać. Wiara. <clears throat> Tylko i wyłącznie. Jak na razie. Jak na razie. Rozglądam się, rozglądam. Tutaj chyba coś tak. Ładnie. Klucz przyda się.
One właśnie tutaj są śmieszne, te, bo mocne, ale śpią. Coś tam jest? Nie, chyba nie. Tu jest zasadzka. Weźmy to szybko. <laughs> Zniknęła nam broń na chwilę. Dziwny Bóg. Dalej idzie do mnie to mięso. Wow, wytrącam z równowagi. Dobre obrażenia nawet. Bo to jest zawsze ciężko, kurczę, zabić te gluty. Kamień kowalski. Wow. Dla takiego dropu żyje. O nie. A, dałem się ugodzić. Wiedziałem, że tak to się skończy. Ta, to mogłeś tam nie iść, nie? Dobra, będzie więcej dusz. Miejmy nadzieję, bo się zabije i będzie lipa. Idziemy, idziemy. Nie, tak, dwie ręce. I jedziemy ponownie. Farma, to jest easy farma, nie? No i właśnie <laughs> się spierdolił i stracił duszę. Ja no tutaj zabuzowałem go. Abusing. Mocny był. Coś tam śpiewa na górze. No już tak nie słyszę tego dźwięku, takiego śpiewania. Coś tam może ominąłem. A tutaj mamy talizman podwójnego ostrza. Wzmacnia trafienie, ostatnie trafienie w serii ataków. Pozostawia wiele do życzenia. No dobra. To zrobiliśmy. Teraz tutaj na dół. Cyk. Raz. W zasadzie to już końcóweczka tak naprawdę. W zasadzie.
Wow. Grubo. Było blisko. No, prawie się znowu spierniczyłem. Wow, plus 2, fajnie. Może coś z tego będzie. <gasps> W sam raz, na cięcie. <gasps> W sam raz. <clears throat> Oczywiście nie będę zanudzał was. Zrobię tutaj małe cięcie. Nie, ewidentnie coś tam gra, coś przeoczyłem. <clears throat> Dobra, runki już mam. To najważniejsze. Idziemy do ogniska. Tutaj niedaleko jest boss, to jest drugie ważne. Tak. Niestety musimy wrócić się zobaczyć, co tam grało, także tu przyspieszę. No to zwykły potion jest. No dobra, trudno. Okej, to się wytnie albo przyspieszy. Nieważne. Dobra, żeby, że tak powiem, stało się wszystkiego zadość, ładnie, to przeteleportuję tak do <laughs> tego mostu ofiarnego. I tutaj pogadamy z tą jego córką, tylko że no nie pogadamy sobie, bo ona nie żyje. I w tym jest problem. Teraz teleportujemy się ponownie do zamku, do ojca. Idziemy powiedzieć, że ona nie żyje. Irinka wykitowała. Irinka nie wytrzymała presji. Tup, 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 tup. Tak. Tym razem szybciej udało mi się. Biegniemy. A, jeszcze tutaj na dół muszę zejść. Muszę to pamiętać. Czy on teraz tutaj zapłacze za nią, czy jak to będzie? Nie ma go? Aha, dobra. Dobra, to nieważne. Mam kombat, nie mogę się tepnąć. Coś mnie atakuje i nie mogę się tepnąć.
No, nie mam innej możliwości, jak teraz tutaj gdzieś, powiedzmy tak zejść i o, cyk. Przebiegnę sobie. Bang. Nadal coś mnie atakuje. Niech tak będzie. Dobra, mamy już wcześniejsze ognisko odblokowane. Tutaj nie spodziewałem się trochę tego, że ten NPC znika. Coś tutaj jest dziwnego, ale wydaje mi się, że jak zrobię tutaj tego teraz ziomka, to że będzie dobrze. Czy ktoś tutaj jest, kto chce pograć wspólnie? <laughs> Bo jak nie, to nam się przedłuży odcinek trochę. Przepraszam. O, ponurkami +1, fajnie. Mógłby być +2, ale +1 też nie pogardzę. O, dobra, focus. O kurde. <clears throat> Grubo, grubo, grubaśnie. Moje runy. Oddaj mi moje runy, złodzieju. Ale to będzie challenge. No ale dobra, trudno. Muszę to zrobić. Może Roxana mi pomoże. <laughs> O, jest Edgar, ty. Pomocy tutaj, ja nie widziałem Edgara. Co ja w ogóle wyprawiam? No, kasztelan Edgar. Jak pięknie go dźgnął. Jestem z niego tak dumny. Nie, no to jest niesamowite. To nie mogło się lepiej wydarzyć. Jeszcze przerzuć się teraz na kasztelana Edgara. Dobra, jeszcze łyk mikstury. I jest S. Pięknie. Mamy super fajny miecz i to jest bodajże jeszcze pod wiarę. Dzięki, Edgar, za pomoc. Byłeś nieoceniony. Zobaczmy ten miecz. Wydaje mi się, że on jest pod wiarę. Pasowałby do builda naszego. Nie, nie jest. Ale jakiś tam siła, fajny miecz. Ten Claymore jest zajebisty, bo on ma puste miejsce. Można go zakląć na co się chce, czyli teoretycznie mógłbym go zacząć używać.
Nie głupi pomysł. No ale to może potem. Dobra, musimy jeszcze iść w jeszcze jedno miejsce, ale to nie za dużo zmienia, bo i tak musimy się cofnąć, bo patrz, to jest jakiś... A, Edgar Kasztelan, to pewnie jest jej stary, ten ziomuś. To dlatego on tutaj był do wyzwania. I on teraz jest tu. Ale jeszcze wróć, bo musimy jeszcze w jeszcze jedno miejsce iść. Bo nie byliśmy tutaj, że tak powiem, wszędzie. Wydajmy sobie duszki. Chociaż jeden level. Zawsze coś. A tak z ciekawości, ile ten Claymore? 16-13 zręczność. No to mówiłem coś takiego tam w którymś filmie wcześniejszym, tak celowałem. 16 siła, 13, no trzeba troszeczkę manewrować. Przez środek S. No please. Biegnie za mną. Nie bij, nie bij, nie skacz. To będzie ciężko zrobić, nie ginąc. W sumie teraz tak jak sobie pomyślałem. No bo przecież chcę skoczyć tam. Tam nie byłem nadal. Tutaj w ogóle też jeszcze nie podniosłem tego. Geronimo! Do odważnych świat należy. Pamiętałem o nim i tak się dałem zabić. A, prawie. Dobra, to się przyda, bo to jest do ulepszenia. Mamy tego dość dużo. I teraz tak na dobrą sprawę, to najlepiej by było iść tutaj. Jeszcze zdążyć na tą drabinę, żeby nie lecieć totalnie naokoło. I idziemy do Edgara. I to jest zwieńczenie tego questa z Iriną. Oczywiście. Będzie można kontynuować. No i ekstra jest. Ojciec, jestem twoim dłużnikiem. On chce z nią spędzić resztę swoich dni. Wróci do Iriny. Nic się jej nie stało, dzięki tobie wrócę. Bardzo delikatna, aby nic się jej nie stało. Ale co ja jej nie mogę powiedzieć mu? A może... No ale to jest śmieszne przecież. Jakbym musiał się wrócić do niej jeszcze raz, ale jak? Nie mogę mu powiedzieć, że ona nie żyje. To jest bardzo dziwne. Lecimy jeszcze raz pogadać, <laughs> że tak powiem, popatrzeć na jej trupa. Trochę głupie słownictwo, wybaczcie. A nie, on tutaj jest. Dobra, czyli wszystko jest ok. Zemści się. Obiecuję zemstę, no ja się nie dziwię. Powtarza się już niestety. No i to jest na razie to, co chciałem wam przekazać. Eksploracja zamku. Zrobiliśmy, mi się wydaje, na tip-top. Quest Iriny i ojca. Zapraszam do następnych materiałów. Dzięki za obecność. Pozdrawiam wszystkich miłośników Elden Ringa. Zapraszam do oficjalnego klubu graczy z Polski. Zostaw suba.